Dzień dobry, Beato.
Dzień dobry.
Zapowiedziałem przed ósmą, czego dotyczyła będzie rozmowa, więc o polskiej polityce teraz słów kilka przed nami.
No dobra, bo już chciałam ci pewną złośliwość, że tak powiem, uczynić.
A dawaj, nie, nie, proszę śmiało, jeżeli poprawka.
<laughs> Nie, no bo jak zapowiedziałeś, że będzie o Zbigniewie Ziobrze, to chciałam zacząć od czegoś innego. Taka chciałam być.
Mm-hmm.
Mhm.
Czyli tak chciałaś mnie wrobić w trochę.
No złośliwie chciałam, tak.
No ładnie, to ja to sobie zapamiętam.
No ja tak myślę właśnie, niestety, <laughs> niepotrzebnie się przyznałam. Roman Imielski, wicenaczelny Gazety Wyborczej jest z nami. Cześć, Romku.
Dzień dobry.
Ale tak serio, to rzeczywiście chciałam zacząć od czegoś innego, bo nie wiem, czy czytałeś dzisiaj czołówkę Onetu. Tam Jacek Harłukowicz opisuje tę um, sobotnią imprezę. To była domówka patriotyczna po kongresie PiSu. No i okazuje się, że w tejże domówce patriotycznej no, brali udział politycy PiSu, ale do tego, uważaj, biznesmeni, którzy być może będą mieli kłopoty z powodu tego, że pieniądze ze spółek Skarbu Państwa i z budżetu państwa płynęły do nich w czasach PiSu. I uważasz, by byli i obecni agenci C B A. Czy A B W nawet, tak, A B W jeszcze był, jest pan z A B W, który był wicenaczelnym A B W. Nazywa się Wojciechowski, Piotr bodaj, już teraz nie pamiętam imienia. No w gruncie rzeczy pan Wojciechowski, który był wicenaczelny, wiceszefem C B A, matko jedyna, wszystkie literki od rana mi się plączą. Był wiceszefem A B W, a teraz jest zwykłym funkcjonariuszem, no imprezował sobie z podejrzanymi osobami i politykami PiSu. No to chyba ta weryfikacja służb średnio rządowi poszła.
Ja bym zaczął od czegoś innego, dlatego że oczywiście czytałem ten artykuł, tam między innymi był też na tej imprezie pan Karpeta, wiceszef Centralnego Biura Antykorupcyjnego w czasach C B A.
Tak.
No a pamiętamy, jak służby były zblatowane z różnymi środowiskami, politykami. My sami opisywaliśmy historię, kiedy no, służby z czasach, w czasach rządów PiS nie zajmowały się rozpracowywaniem afer, które my opisywaliśmy. Tam pojawia się nazwisko w tym tekście pana, Raf-, pana Radosława Tadajewskiego. To jest taki biznesmen z Wrocławia, który miał być organizatorem tej domówki, bohater wielu naszych tekstów i bo, jeszcze w czasach, kiedy Jacek Harłukowicz pracował w Gazecie Wyborczej i też Jacek opisywał jego losy późniejsze, kiedy już, już jako dziennikarz Onetu.
Tak. Tak.
No, bardzo ciekawa postać, której, które, którego biznesy, nie mówię wprost należące do niego, ale z którymi był związany, dostawały no, setki milionów złotych.
Miliony. Tak.
Setki milionów złotych. I to Prokuratury i służby za czasów rządów PiS niespecjalnie tym się zajmowały. My pisaliśmy o tym, że pan Tadajewski między innymi organizował w internecie kampanie wyborcze dla Prawa i Sprawiedliwości. No więc <laughs> mnie paradoksalnie w ogóle nie zdziwił ten artykuł i to, że takie, takie towarzyskie spotkania ludzi służb i ludzi polityków Prawa i Sprawiedliwości się odbywają, bo one się odbywały również za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości. No, mamy też przykład inny, to jest tekst Szymona Jadczaka, czyli sprzedaż tej działki kluczowej dla powstania Centralnego Portu Komunikacyjnego.
Tak.
No, gdzie była osłona A B W, C B A i tak dalej, przy sprzedaży, o której wszyscy wiedzieli, albo przynajmniej połowa rządu wiedziała, bo odbywała się wymiana, wymiana pism, a przecież ta, ta inwestycja była kluczowa z punktu widzenia strategii Prawa i Sprawiedliwości. No,
Mnie tylko dziwi to, że wiesz, że, że, że ci, ci zblatowani ludzie dalej pracują.
teraz jest pytanie oczywiście to, które zadałaś. Tak.
No właśnie, no to dla mnie to jest...
Znaczy nie wszyscy, nie, nie, nie wszyscy.
No nie wszyscy, oczywiście, że nie wszyscy.
Duża, duża część pracuje. Też mm, możemy mieć podejrzenia, że za aferą podsłuchową tą z roku dwa tysiące czternastego też stali ludzie związani z Prawem i Sprawiedliwością, którzy nie zostali zweryfikowani przez służby po tym, jak premier Donald Tusk zdymisjonował Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika.
Oczywiście.
Oni wtedy kierowali Centralnym Biurem Antykorupcyjnym. To stało się, ta dymisja miała miejsce w roku dwa tysiące dziewiątym. No, rzeczywiście mamy problem, moim zdaniem, z, z, z funkcjonowaniem służb. Ja to nazywam głębokim państwem. Używałem tego, tego stwierdzenia wielokrotnie publicznie. Polega to na tym, że w instytucjach różnych, nie tylko w służbach, zostało bardzo wielu ludzi, którzy bardzo dużo zawdzięczają Prawu i Sprawiedliwości. Oni może nawet nie tyle dewast- sabotują działania obecnego, obecnego rządu, ale na pewno nie są mu przychylni, więc chociażby na przykład niektóre, niektóre rzeczy dzieją się dużo wolniej niż, niż powinny. No taka, taki opór, opór biurokratyczny, który też oczywiście jest szkodliwy dla państwa. Ja uważam, że rzeczywiście ta weryfikacja powinna być głębsza, choć oczywiście też z, nie taka jak przeprowadzona w roku dwa tysiące szóstym i siódmym przez PiS w przypadku wojskowych służb informacyjnych, gdzie po prostu rozwalono polski kontrwywiad wojskowy, a przecież mieliśmy wtedy misję w Afganistanie. Ja rozmawiałem z żołnierzami wojskowymi, którzy tam wtedy byli, oni byli przerażeni, ponieważ nagle został, polski kontyngent został, został pozbawiony działań kontrwywiadowczych, co było bardzo niebezpieczne dla, dla naszych żołnierzy.
Dla ich bezpieczeństwa.
Tak, tak, naszych żołnierzy, więc oczywiście trzeba to robić bardzo, bardzo ostrożnie, ale taka weryfikacja, weryfikacja być powinna, zwłaszcza że wewnątrz służb, szczególnie Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i C B A, no są przecież dokumenty, które służby, oczywiście to wszystko jest objęte klauzulami tajności, ale służby mogą przeprowadzić wewnętrzną weryfikację i zobaczyć, kto jak pracował w trakcie rządów.
Tak jest. No tym bardziej, że wiesz, no człowiek był wiceszefem tej służby, no to nie był to niezaufany człowiek Kamińskiego czy, czy, czy innego Wąsika, no. Czy...
No tak, akurat szefowie służb zostali, zostali, zostali wymienieni, tylko że no, to są duże struktury.
No te, tak, tylko że ten został zdegradowany i dalej jest agentem, więc no, no to, znaczy to jest oczywiste, że taki człowiek powinien po prostu znaleźć sobie inną pracę, no. Bo, bo, bo to jest wystawianie samego siebie tak naprawdę na, na jakiś sabotaż.
Bo tutaj problemem jest coś innego niż to, że ktoś, prawda, jest dobrym urzędnikiem, państwowcem, niezależnie od tego, jaka jest władza, po prostu dobrze wypełnia swoje obowiązki. Problemem, szczególnie właśnie w tych latach dwa tysiące piętnastym dwa tysiące dwudziestym trzecim, było to, że duża część oficerów, oficerów służb specjalnych nie ukrywała swojej sympatii do PiSu i miało to również wymiar taki, że nie podejmowała wielu czynności, które powinny być przez te służby wykonywane.
No dobrze, słuchaj, wróćmy do głównego tematu, który nas skłonił do dzisiejszego spotkania, czyli Zbigniew Ziobro. Twoim zdaniem zobaczymy byłego ministra sprawiedliwości za kratami? Czy cała ta historia skończy się na zdjęciu immunitetu, postawienia, postawieniu zarzutów, a potem jakoś doczekamy do nowych wyborów, no i zobaczymy, co się wydarzy.
Ty mówisz o jedna rzecz, to tutaj powiedziałeś o dwóch rzeczach. Jedna to jest rzecz polityka, a druga to są, to są jednak sprawy wymiaru sprawiedliwości.
Mhm.
I oczywiście ten bardzo dobrze udokumentowany, bo ja to muszę podkreślić, bardzo dobrze udokumentowany zarzuty wobec Zbigniewa Ziobry.
Tak, sto pięćdziesiąt osiem stron.
I tu nawet nie chodzi nawet o ilość stron, ale już zapominamy na przykład o nagraniach, których dokonał Tomasz Mraz, to był były dyrektor Funduszu Sprawiedliwości, czyli człowiek w samym jądrze tych decyzji, które tam były podejmowane. No i z tych nagrań przecież naprawdę wyłania się obraz grupy, zorganizowanej grupy przestępczej, która mówi, komu dawać przed rozstrzygnięciem, a nawet przed, przed ogłoszeniem konkursu, kto ma dostać pieniądze i dlaczego. I są to gigantyczne pieniądze, jeśli się je pozbiera. Zarzut ten, który przedstawiono wczoraj, no to chodzi o sto pięćdziesiąt milionów złotych nies, no niezgodnie wydanych przez ministerstwo, którym zarządzał Zbigniew Ziobro. Zresztą on był informowany o tym, kto te pieniądze dostaje. To nie jest tak, że Zbigniew Ziobro jest człowiekiem, który o niczym nie wiedział.
No, oczywiście.
Podobnie zresztą, jest podobna sytuacja jest zresztą z aferą hejterską, w której akurat Zbigniew Ziobro nie ma jeszcze zarzutów, ale, nie, ale może się tak zdarzyć, że będzie też miał zarzuty. Zresztą w tych ujawnionych komunikacji na WhatsAppie, którą prowadzili ludzie, którzy odpowiedzialni za aferę hejterską, między innymi sędzia Jakub Iwaniec czy były wiceminister sprawiedliwości Łukasz Piebiak. No tam mówi się po prostu wprost, nie używając nazwiska, o tym, że trzeba poinformować po prostu Ziobrę o tym i, i że Ziobro jest informowany o tym, co, co robimy. Więc bardzo dobrze udokumentowana, udokumentowane zarzuty niewątpliwie skończą się w sądzie. Pytanie jest, czy w ogóle Zbigniew Ziobro dzisiaj jest na terenie Polski, czy w ogóle będzie, mówiąc kolokwialnie, dostępny dla polskiego wymiaru sprawiedliwości, bo mamy już przecież przypadek Marcina Romanowskiego, czyli zaufanego człowieka Zbigniewa Ziobry, też wiceministra sprawiedliwości, który właśnie był kluczową postacią tej afery związanej z Funduszem Sprawiedliwości i tymi zarzutami, które Zbigniewowi Ziobrze zostały postawione. On uciekł na Węgry. Viktor Orban chętnie przyjmuje tego typu zbiegów, nie tylko z Polski, tam między innymi ukrywa się były premier Macedonii. No i też taką ofertę <laughs> Viktor Orban złożył kilka miesięcy temu, że no, on takich prześladowanych, jak on używa takiego słowa, prześladowanych polityków, niesłusznie oczywiście prześladowanych, chętnie przyjmuje. Tylko problem jest z tym, że Viktor Orban ma też w kwietniu przyszłego roku wybory i na razie sondaże wskazują, że jest kretesem przegra, więc ten azyl może się dla polityków Prawa i Sprawiedliwości skończyć.
Ja bym się nie upierała.
A jest jeszcze jedna instancja przecież, bo nawet jeśli doszłoby do skazania prawomocnego Zbigniewa Ziobry
Na, na końcu jest prezydent oczywiście.
w trakcie prezydentury Karola Nawrockiego, prezydent ma prawo ułaskawienia. Już zresztą z niego korzystał, znaczy jeszcze prezydent Andrzej Duda skorzystał z tego prawa przecież w przypadku Mariusza Kamińskiego i Marcina i, i, i Macieja Wąsika, więc dużo niewiadomych, ale ja przede wszystkim doceniam działania ministra sprawiedliwości Waldemara Żurka, bo podkreślam zawsze, dziennikarze są od patrzenia każdej władzy na ręce, ale to, co działo się w latach dwa tysiące piętnastym dwadzieścia trzy, było czymś tak niebywałym, że bez rozliczenia tych wszystkich przekrętów po prostu obywatelki i obywatele nie będą mieli szacunku do naszego państwa.
Wąsika i Kamińskiego.
Poważne państwo nie może tego puścić płazem.
No i na szczęście rzeczywiście doszło do pewnego przyspieszenia, no bo w zeszłym tygodniu Michał Woś, teraz Zbigniew Ziobro, no i jeszcze parę osób. Ja też czekam z utęsknieniem na rozwiązanie w sprawach, w sprawie pana Kuczmierowskiego, bo to też może nas zaprowadzić do Mateusza Morawieckiego, więc Więc nikt chyba w PiSie nie powinien spać spokojnie. Natomiast tam jest w stosunku do, do Ziobry taki zarzut, który może być opacznie zrozumiany przez P T publiczność, że tak to ujmę, mianowicie zarzut przywłaszczenia pieniędzy. No a przecież na um, żadnym koncie Ziobry te pieniądze się nie znalazły, to znaczy one dalej były używane w obrocie rządowym. Mówię o tych pieniądzach na przykład przeznaczonych na zakupienie Pegasusa. To, to jest jakiś, jakaś słabość prawa, znaczy w sensie opisu prawa, czy, czy rzeczywiście gdzieś tam jeszcze jakieś pieniądze na lewo pod stołem mogły do kogoś pójść?
Tego nie wiem, ale też nie będę się tutaj, mówiąc wprost, wymądrzał. Nie jestem prawnikiem. Rozumiem, że jest to, że jest to osadzone w jakimś, że jest to osadzone w konkretnym paragrafie kodeksu karnego i czasami po prostu jest to figura po prostu prawna.
Tak.
Ja na razie ani, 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 ani w, no, dziennikarze raczej nie mieliśmy informacji żadnych takich, że osobiście na tym korzystał Zbigniew Ziobro. Ale mówię o pieniądzach. On korzystał politycznie bardzo.
Mhm. Tak.
Znaczy to była po prostu klasyczna, klasyczna maszyna do, wyborcza dla polityków wtedy jeszcze Solidarnej Polski, później trochę suwerennej Polski, a dzisiaj już inkorporowanej do, do PiS, więc oni korzyści osobiste też z tego przecież mieli. Bo chodziło o to, żeby ich wspomóc w kampaniach wyborczych, żeby oni zdobyli jak najwięcej mandatów, żeby weszli do Sejmu i, i Senatu. To są konkretne korzyści, również finansowe. I trzeba też pamiętać <laughs> bardzo ciekawe, o bardzo ciekawej rzeczy. To też wiemy zresztą od, z tych nagrań Tomasza Mraza, że tam wewnątrz Ministerstwa Sprawiedliwości dokonywano audytu tych pieniędzy wydawanych na, w ramach Funduszu Sprawiedliwości na kampanię wyborczą, właśnie na konkretne, w konkretnych, konkretnych okręgach wyborczych, tam gdzie startowali ludzie Ziobry. Oni dokonywali audytu i mieli taki przelicznik, ile pieniędzy wydano, ile dostano głosów.
Mhm. Tak, tak.
<laughs> Taka efektywność wydawania pieniędzy publicznych. Naprawdę robili taki audyt wewnętrzny.
No tak, tak.
No więc to my, my dosyć ciekawy, mówiąc delikatnie, sposób prowadzenia polityki i wydawania pieniędzy, które są pieniędzmi publicznymi. Przecież to są pieniądze w części pochodzące z naszych, z naszych podatków, a w części z, oczywiście z, z nawiązek, które sądy, sądy orzekają wobec, wobec przestępców.
Skazanych. Tak.
Tak.
No ja tylko liczę na to, że jednak Zbigniew Ziobro przyjedzie do Polski. On lubi dramy, więc myślę, że nie będzie.
No właśnie, bo pamiętam to jego wystąpienie w Sejmie słynne, w którym tak bezczelnie patrząc w kierunku jeszcze wtedy ław opozycji, mówię, nie bądźcie fujarami, zapraszam was w ogóle, zajmijcie się mną i tak dalej.
No właśnie. Nie bądźcie fujarami. No to mówisz, masz.
No, no właśnie, oby teraz, jak inni politycy mówili o Zbigniewie Ziobrze, nie okazał się miękiszonem.
Miękkiszonem, tak jest. Bardzo dziękuję. Roman Imielski.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.
Dziękuję, miłego dnia i do usłyszenia.
Radio Nowy Świat.
Pion i poziom.